Taoizowanie. Droga, którą idziesz, nie jest tą drogą. Nazwa, którą nadajesz, nie jest tą nazwą. Z tego, co bez nazwy, powstaje niebo i ziemia. Imię jest rodzicem całej reszty rzeczy. Dusza, gdy nie pragnie, widzi, co ukryte. Kiedy zacznie pragnąć, widzi, co chce widzieć. Dwie sprawy, dwie nazwy, chociaż jedno źródło. Są tym samym. Tajemnica nad tajemnicami, drzwiczki na zaplecze. Co je dusza? Wszyscy, którzy sądzą, że piękno jest piękne, szerzą brzydotę. Wszyscy, którzy myślą, że dobro jest dobre, zasiewają nikczemność. Bo bycie i niebycie przychodzą do nas w parze. Co trudne i co łatwe, lubi się dopełniać. Co długie i co krótkie, nawzajem się kształtuje. Wyżyny i niziny nie istnieją bez siebie. Nuta na papierze z dźwiękiem tworzy muzykę. Potem jest po, przedtem, by stać się przedtem dla potem. Dlatego roztropna dusza czyni bez czynów, uczy bez słów. Rzeczy, które są, po prostu istnieją. Nie odrzucisz ich. Znosić, nie posiadać. Wpływać, nie zawłaszczać. Stworzyć i pozwolić odejść. Bo gdy uwolnisz, zostanie.
Sza. Jeśli zwycięzca nie zdobywa złota, nie musimy się ścigać. Jeśli nikt sejfu nie zamyka, przestajemy kraść. Jeśli nie nęci nas przedmiot pożądania, umysł cieszy się spokojem. Zatem roztropna dusza, która rządzi ludźmi, opróżnia ich umysły, wypełnia ich brzuchy, osłabia ich żądania, wzmacnia ich kości, utrzymuje w niewiedzy, podtrzymuje w niechceniu, a tych, którzy wiedzą, powstrzymuje od czynu. Kiedy robimy nie robiąc, wszystko działa. Bez źródła. Droga jest pusta, użyta, ale nie zużyta. To głęboka zaródź, tak, 100 000 rzeczy. Tępi ostrza, luzuje więzi, przygasza światło. Droga to kurz tej drogi. Cicha, tak, najpewniej przetrwa. Czyje to dziecko przyszło na świat, zanim przyszli bogowie. Pożyteczna pustka. Niebo i ziemia z niczym nie obchodzą się po ludzku. Dla nich 100 000 rzeczy to słomiane psy. Roztropne dusze z niczym nie obchodzą się po ludzku. Dla nich 100 rodzin to słomiane psy. Niebo i ziemia pracują jak miechy. Pusta machineria tłoczy, dając nieprzerwanie.
To, co w pełni. Duch tej doliny nie umiera. Nazwij go tajemnicą, kobietą. Tajemnica, brama kobiety jest korzeniem ziemi i nieba. Na zawsze przetrwa, na zawsze. Temu, czemu służy, nauczysz się bez trudu. Tego, czemu służysz. Tego, czemu służy, nauczysz się bez trudu. Przyćmiony blask. Niebo nie zniknie, ziemia nie szczeźnie. Długo tak trwają? Dlaczego? Istnieją nie tylko dla siebie, dlatego były, są, będą. Roztropna dusza, gdy jaźń zostawi za sobą, idzie do przodu. Gdy jaźń zostawi na boku, trwa w sobie skupiona. Czemu porzucać jaźń, by dusza nie utraciła tego, co dla niej konieczne? Łatwe z natury. Prawdziwe dobro jest jak woda. Woda jest dobra na wszystko. Nie ściga się. Spływa wprost do miejsc niskich i nijakich. I tak znajduje drogę. Dla domu dobrą rzeczą jest równy teren. W myśleniu dobra jest głębia. Dobrem dawania jest wielkoduszność, mowy uczciwość, rządu ład. Dobrem pracy jest umiejętność, a działania właściwy czas. Gdy nikt się nie ściga, jesteśmy bez winy. Po cichu. Przepełnisz misę, przeleje się. Przeostrzysz nóż i go stępisz. Nikt nie ustrzeże domu pełnego złota i nefrytów. Zamożność, ranga, duma gubią się same. Robić dobrze, pracować jak mrówka, nie wywyższać się, to droga niebiańskich darów. Techniki.
Potrafisz duszy nie wypuszczać z ciała, trwać przy tym, co jedno i w ten sposób uczyć się, jak być całością? Umiałbyś w garść zamknąć całą swoją energię, być delikatną i czułą i w ten sposób uczyć się, jak być niemowlęciem. Potrafiłabyś nie zmącać cichej, głębokiej wody, by świat się w jej tafli odbijał niezmącony. Umiałabyś kochać bliźnich i zająć się sprawami tak, żeby to robiąc niczego nie robić. A umiałabyś być jak ptak z pisklętami, gdy otwierasz, zamykasz bramę nieba. Umiałabyś wiedzieć, nie wiedząc, gdy przenikasz światłem wszechświat. Dać życie, pielęgnować, wytrzymać, a nie posiadać. Działać, a praw sobie nie rościć. Przewodzić, a nie władać. Na tym polega sekret niezbadanej mocy.